Cześć, słuchajcie, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj nieprzypadkowo, ponieważ spotkanie jest ustawione przeze mnie i przez Bartka już wcześniej. Tak naprawdę się nawet nie znamy, jesteśmy dla siebie obcymi ludźmi, znamy się tylko z filmików internetowych.
No, poznaliśmy się jakoś tam zupełnie przypadkiem. Po prostu ja widziałem wcześniej filmy Darka, Darek widział moje filmy. Zgadaliśmy się po prostu, że łącząc siły w tym odcinku może wyjść coś bardzo fajnego, ciekawego. No i zobaczymy, no taka trochę improwizacja, no ale myślę, że coś fajnego i ciekawego dla Was z tego powstanie.
Dokładnie. Bardzo nas obydwoje kręci motoryzacja ciężka, no ale jesteśmy ogólnie fanem każdej motoryzacji. Mnie nawet, nie wiem, cieszy przejażdżka wózkiem widłowym z silnikiem dwucylindrowym. Mamy piękne zestawy, które posiada Bartek dzisiaj i chcieliśmy zrobić coś...
A Audi jedzie.
<laughs>
<laughs>
No kurwa, nie może być inaczej.
Chcieliśmy zrobić coś takiego zupełnie innego, czyli wiecie, wielu z Was miało problem z ciężarówką, która na przykład w takich okolicznościach odmówiła posłuszeństwa. Co robić? Naprawiać, wzywać mobilny serwis, wzywać holownik, czy może odwalić Januszerkę i spróbować ją ściągnąć osobowym autem.
No i dzisiaj właśnie postaramy się Wam pokazać, czy osobówką da się ściągnąć zestaw cały. Mamy tutaj parę szrotów większego i mniejszego kalibru, także zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. No pewnie będzie śmiesznie, no a jak w praktyce, no to zaraz się przekonacie.
Najpierw zrobimy to typowo po europejsku, czyli autem Grażyny i prawdziwego Janusza lat 90., ponieważ jeszcze przed Passatami te auta były cholernie modne, a później zrobimy to w stylu amerykańskim i o ile nasze europejskie samochody na pewno ten pas będzie w stanie utrzymać, to ostatniego zawodnika, jak myślisz?
No myślę, że... Znaczy ja wiem, że da radę, no ale Wam to udowodnimy, że da radę.
No to co? Bierzemy się do roboty. Każdy z nas coś powie o tym aucie. Bartek od swojej strony, ja od swojej. Co ja wymyśliłem o tej polówce? Ma silnik w dodatku na chodzie i co bardzo ciekawe, musimy wiedzieć, jak moc tego układu napędowego zostanie przeniesiona na asfalt. Są tutaj opony 155/65 na 13 z 2002 roku.
Nie takie stare znowu. <laughs> Bywało gorzej. Jak widać, wóz jest zaprawiony w bojach. Wydaje mi się, że poprzedni właściciel był jakimś gajowym lub leśniczym, bo tony bagna, błota i jakieś liści pod spodem są poprzyczepiane, także wóz już niejedną ciężką akcję w życiu miał. Także myślę, że da radę, podoła, bo nie pierwszyzną jest dla niego, nie pierwszyzną są jakieś wyzwania ciężkie, także Trzymajcie kciuki za niemiecką motoryzację wysokiej klasy.
Opona najprawdopodobniej nadaje się do offroadu, ponieważ pomimo znikomej ilości bieżnika wrzuciła cholernie dużo szajsu tutaj na ten błotnik, więc
Ja w ogóle nie wiem, czy to nie jest na 4 napęd, bo tu też tak pozarzucane. <laughs>
jak się nie będzie chciał przyczepić, my jesteśmy profesjonalistami, to po prostu upuścimy mu trochę ciśnienia dla zwiększenia trakcji.
To jakie tu stereo widziałeś? Czyli dobra firma, Hertz.
O, liny. Jakby ten szatan urwał pas, to mamy jeszcze takie zawiesie.
Jest i kij bambusowy, nie wiadomo po co, choć...
Zapewne służył zamiast <laughs> amortyzatora do podpierania klapy.
<laughs> No, dobra, póki to chodzi, próbujemy.
Tak.
Któż dostąpi zaszczytu prowadzenia?
Słuchaj, ja nie mam na kategorii na naczepy, mam tylko na ciężarówki, więc skoro ciągniemy zestaw, ty idziesz do środka, a ja spróbuję polówką.
<laughs> Dobra. No to idziemy.
Tylko bez oszukiwania.
Nie naciskać na hamulec?
Nie.
<laughs>
Spuściłeś ręczny?
Oczywiście.
Może ty masz powietrza niedobitego?
Mam, to twoje auto jest chujowe. <laughs>
Czekaj, upuszczę powietrza w kole, żeby był większy kapeć.
O, idzie jak zły.
Da się? Na sprzęgle idzie!
Co tam, spali się? O.
Jak widać, kosztem sprzęgła, które może tutaj kosztować ile?
150 zł, najdroższe.
Plus robota u każdego lokalnego mechanika.
200 zł.
Za 350 zł jesteście w stanie ruszyć zestaw nawet taką polówką.
Autem o wartości 350 zł, żeby była jasność. <laughs>
Bezszelestna Astra rusza do boju. To nie jest byle jaki samochód. Ten samochód w latach 90. był obiektem marzeń polskiej, dobrze sytuowanej rodziny. Mało tego, ma klimę. Ona idzie teraz na cele naukowe. Tak tu licho wygląda, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to zahaczymy się o belkę po prostu.
Żeby tylko tak nie poszło źle, że mi szyba w Freightlinerze pierdolnie.
Raczej nie.
Albo ja dostanę. Nie, to ty będziesz siedział, <laughs> ja zapomniałem.
Pierwszy raz w życiu poprowadzę amerykańską ciężarówkę. Będę się czuł po prostu jak Terminator.
A ja pierwszy raz w życiu poprowadzę pięknego Opla Astrę A w wersji kombi z klimą, poduszką powietrzną, elektrycznymi szybami. Będę się czuł naprawdę w niebo wzięty.
To jest taki przykład ograniczonego zaufania. Jeżeli to by była moja Astra, ja ją trzymam, żeby mi gościu nie uciekł. Natomiast ponieważ to jest jego ciężarówka, nawet nie pozwoli jej zapalić. <laughs> Da mi się przejechać na holu.
O, <laughs> dam ci potem, nie ma problemu.
<laughs> Nawet nie dymi na niebiesko. O, patrzcie, jak pięknie sprzęgło się dymi. Dwójka! I cyk dwójeczka!
Ja pierdolę. Ej. <laughs> Już!
Ona stąd wyjedzie o własnych siłach.
Nie wyjedzie. To ci mogę obiecać.
92 konie, żaden problem. Znam to auto bardziej chyba niż swoje dziecko, bo spędziłem z nim więcej czasu. Lecimy. Słuchaj, żebym ci belki nie wyrwał.
<laughs> Trzymam kciuki. Dobra, robimy czwartą i ostatnią część naszego testu. Zapięliśmy mojego Dodge'a. To jest auto, które mam już no, z 8 lat, także znam go jak własną kieszeń. Wiem o nim wszystko. Ja wiem, że on pociągnie, bo już nieraz nim ciągnąłem podobne zestawy, także proforma, robimy test. No i cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja o tym samochodzie totalnie nic nie wiem. Znowu Volkswagen jedzie.
Cóż ja wam poradzę, no tutaj na 10 przejeżdżających aut 9,5 to Volkswageny. Jest!
Jest Volkswagen. A z tyłu też Volkswagen?
Kombinacja! Tak.
To jest po prostu jakiś odcinek drogi, na którym te dwa amerykańskie pojazdy to po prostu są totalne perły.
Czekaj. To tło, tło.
Tutaj tylko niemiecka motoryzacja jeździ na prawo i na lewo.
Jak ja się mam nie czuć dziwnie tutaj? O, proszę, Seat, czyli znowu Volkswagen, jakby nie patrzeć.
Wracając do samego samochodu, ja nic o nim nie wiem, wiem tylko jedno. Skoro to ma takiego bliźniaka z tyłu, nie wiem, most wielkości chyba Iveca, Eurocargo, Mana TGL-a i innych tego typu pojazdów. Do tego duży, fajny diesel. I nie wiem, czy to widzicie, patrzcie na te piękne kominy, które z tyłu wystają. Który samochód do 3,5 tony ma coś takiego? Ja takiego nie widziałem, jestem ciekaw, jak to pociągnie. Pewnie to idzie w stylu amerykańskim. Dużo mocy i ruszy bez problemu.
No, nie uprzedzajmy faktów, odpalamy wóz i jedziemy.
Jedziemy. Nie ma tlenu! No to teraz w stylu amerykańskim.
Kurwa, jakiś Volkswagen.
Za bardzo żeś poszedł na Forda, wiesz?
Musimy wydobyć z bagażnika linę, ale że lina jest długa, ciężka i nieporęczna, to ją wyjmiemy Dodge'em, żeby się nie męczyć.
Coś mu to koło zblokowało. Jest rozblokowane. Nie, nie jest rozblokowane. Coś nam się tu popsuło. Dobra. O!
Na przyklejone szczęki tylko terapia. O! Wstrząsowa! Widziałeś? <laughs> Czekaj, czekaj, stój! Dawaj. Proszę. Nie dość, że kamerzysta został kamerzystą, to jeszcze operatorem pilota od wyciągarki. Operatorem. Kurwa, jakie to piękne. Dawaj, dawaj. Stoimy tutaj nad pomnikiem motoryzacji tak naprawdę, nad prawdziwym pomnikiem motoryzacji. To jest auto, które tak jak inne auta z tamtego okresu było adoptowane z osobówki na dostawczaka. Gdybyście nie patrzyli za przednie słupki, to to jest Citroen Visa. Tak samo był zbudowany Ford Courier, Volkswagen Caddy i Syrena Boston.
A sercem tego wspaniałego pojazdu jest silnik 1.9 XUD, jednostka znana i szanowana. Silnik montowany w wielu modelach Citroenów, Peugeotów, w przeróżnych wersjach z turbinami, bez i tak dalej. Silnik nie do zarżnięcia. My tu mamy trochę wyzwanie, bo ten samochód, jak widać, stał trochę i nie był to rok ani dwa, tylko gdzieś tam 8-9 lat może.
Co warto wspomnieć, ma idealny stan oleju wręcz, czyli najprawdopodobniej tego oleju nie palił.
Jak widać, tu i tu ptactwo,
Ptactwo.
ptactwo przeróżnej maści i jakieś myszy bądź też ryjówki, nornice sobie tu mieszkały przytulnie.
No, tutaj ptak chyba nawet zszedł i się rozłożył, może kuna go zjadła.
Akurat na tabliczkach znamionowych.
Na tabliczkach znamionowych. Gościu, który tym jeździł, być może był drogowcem i lał gdzieś asfalt, taki z konewki, i postanowił <laughs> sobie tym złotym środkiem zakonserwować maskę.
<laughs> Przypuszczalnie tak. No i działa, nie ma rdzewki na masce, proszę Państwa, także.
Nie ma rdzewki na maskę. Na masce najlepsze jest w tym wszystkim to, że po prostu dawno nie odpalałem takiego silnika, który był x lat nieruszany.
I najlepszy jest alarm. Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek chciałby ukraść Citroena C15, no ale <laughs> widocznie poprzedni właściciel myślał, że tak.
Kawałek wygłuszenia, to była jakaś taka namiastka komfortu w tym samochodzie. Co by tu jeszcze można było...
To mnie bardzo interesuje.
Mnie interesuje coś bardziej ciekawego. Czy
Do mycia będziesz miał, nie? <laughs>
to było elektryczne usztywnianie amortyzatorów, ponieważ ma tu podpięte kable, czy to jest antykorozyjne?
Nie. Nie, to jest jakaś masa chyba.
Nie, to nie jest masa. To było, mówię ci, elektryczne dobijanie przednich amortyzatorów, bo to jest przecież wersja na Nürburgring. No tak.
Właśnie, zaraz siedzenie wam pokażemy, to zobaczycie.
O co nam chodzi.
Na pewno był usztywniany elektrycznie, zagęszczał się olej w amortyzatorach jak w najnowszej technologii, bo to jest wersja taka rajdowa. Musimy zobaczyć do środka.
Przypuszczalnie opuszczał się o 2 cm i utwardzał o 30%. Także no teraz jest w wersji soft.
A teraz jest po prostu jak fotel bujany. Zawieszenie tego samochodu jest...
Zajrzyjmy do środka, bo tam jest bardzo ciekawie.
Czekaj. Kurwa, jak wspaniale, patrz. Czekaj.
No.
Dopchnij.
Jest! Kurwa.
Jest.
Otworzyło się.
Poszło. Poszło.
Rygiel na górze jeszcze chyba trzyma. O kurwa.
Jest! Słuchaj, <laughs> mógłbyś spokojnie grać w wyjściu smoka. Po otwarciu tylnych drzwi z buta, bo przez wiele lat nie były otwierane, ukazuje nam się naprawdę solidny kawałek przestrzeni załadunkowej i takie o
Artefakty przeróżne. Szpachelka.
obudowa kierownicy
Dywanik. O! Uwaga.
i kable rozruchowe.
Na różowo coś.
Ho, ho, ho!
<laughs>
Nie, no to panie, to będzie pite.
Ty!
Co to jest?
Zestaw piknikowicza młodego.
Ja pierdzielę.
Plastikowe kieliszki, <laughs> solniczka.
Patrz, solniczka, pieprzniczka.
Patrz jakie serwetki, ty. <laughs> Kurwa ma.
No.
Ale koba.
To jest zestaw dla dwojga. Czyli po prostu...
Dam mojej starej to... Chociaż ja nie mam starej, już zapomniałem. <laughs>
<laughs> Ale czekaj.
Ale dam jakieś...
To jak nie masz, to teraz możesz kogoś zabrać na piknik.
Teraz ogłaszamy casting na starą tego oto przystojnego dżentelmena, proszę bardzo.
Bartek ma już zestaw piknikowy, teraz tylko chciał...
<laughs> Czekaj, jeszcze...
O!
No, nóż tutaj był.
<laughs> Korkociąg i otwieracz do konserw jest.
Proszę bardzo, winko otworzymy, romantyczna kolacyjka się szykuje.
Nie. Pomimo to, że w tym samochodzie naprawdę panują przeciążenia jak w autobusie miejskim, ktoś zamontował kubełek. Ktoś zamontował kubełek i musiał mieć coś na celu po prostu.
No widocznie szybko się przemieszczał i nie lubił, jak przesuwa się z lewa na prawo. A tutaj doskonałe trzymanie boczne.
Ale tutaj...
Myślę, że takiego fotela nie powstydziłyby się najbardziej sportowe samochody.
A Passat 1.9 TDI.
Weź, dajcie mi już spokój, kurwa, ja już nie chcę, ja już mam dosyć. Ruch wajchy jest jak w Ikarusie, czyli mamy czwórkę, a 20 cm dalej mamy trójkę. I oczywiście wbijając trójkę, ranimy sobie boleśnie palce o deskę rozdzielczą tutaj, także jest naprawdę ciekawie.
Jeszcze chciałbym zauważyć dwie rzeczy, które zauważyłem interesujące w tamtym rejonie, w rejonie Wajchy, od skrzyni biegów. Zwróć uwagę, miał birloka założonego na skrzynię biegów.
Ta.
Nie dość, że miał alarm, to miał jeszcze blokadę skrzyni biegów.
Jakiś Psychopata przypuszczalnie.
I najprawdopodobniej, nie wiem, czy dmuchawa tylko była włączona albo wyłączona, bo jest przycisk jednopozycyjny, czy nie? Czy jest wielopozycyjny?
Nie, raz, dwa, dwie pozycje są.
I elektryczne szyby.
To jest właśnie godne odnotowania, elektryczne szyby.
Czyli to była taka wersja rajdowo-komfortowa.
Bardzo bogata.
Jest podsufitka, lampki świecą.
Wiecie, że te auta były montowane w Nysie? Czyli jest bardzo prawdopodobne, że ten samochód się w Polsce urodził i gwarantuję wam, że w Polsce umrze.
Czekaj.
Dawać mu tego plaka.
Czekaj, czekaj, bez plaka, jeszcze dajmy mu szansę. Potrzebny prąd. Tutaj, ta rurka się urwie. Nie, nie urwała się, to jest porządna konstrukcja. To jest po prostu masakra.
Dziwne, że tą jedną tak wjebało, nie? Pierwsza próba okazała się nieudana, musieliśmy popuścić wtryski, zobaczymy, czy paliwo w ogóle na wtryski idzie z pompy. No i próbujemy dalej. Zobaczymy.
Raczej powinno iść, kręcimy, patrzymy.
Dobra, dobra, dobra.
Jest!
Mamy paliwo na wtryskach.
Zaraz zapali. <laughs>
Czy to już formalność? Próbujemy.
Dobra, jedziemy. Nie.
Kurwa.
Musisz odpalić skudo jednak. Potrzebujemy prądu. Ten dokręciłeś?
Tak.
On musi odpalić.
No ale dziwne, że poszło paliwo, a...
Czekaj, a nie spadło nam tam? Nie.
Nie, tu...
Dobra. U kogo? Dobra.
Dobra.
O.
Dobra, lecimy.
Gotów?
Tak.
O, już?
Uj, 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 uj. Ja niech se pochodzi chwilkę.
Jeszcze raz. Tak, damy mu dojść do siebie.
On biedny.
Panie, to dziewica!
No zajebiście.
O!
No, pracuję jak zgaszony przed chwilą.
Dlatego właśnie te samochody są niezniszczalne. Słuchaj, nie odmówimy sobie małej przejażdżki tym.
Właśnie o tym myślę.
Wiatrak,
Jest. Daj mu tak ostro z jedynki. Kurde? Czekaj. Jak widać po 9 latach doszedł do siebie, nie?
To jest coś wspaniałego! Ja chcę kupić takiego dla siebie.
Mogę ci odsprzedać.
Nie, ten co... Fatalna kondycja jego jest, wiesz?
Słuchaj, zróbmy jeszcze raz te krzaki, bo to dobrze wygląda. Ja już zapinam pas, robimy jeszcze raz.
On go postawił dlatego, bo on zgnił, a nie dlatego, bo... Jasny chuj, jabłka kurwa pospadały.
Zgas. No co, jak widać, nie można nic złego powiedzieć na ten francuski samochód. Na koniec postanowiliśmy go zaparkować w jego naturalnej scenerii, czyli pod jabłonią, bo to auto miało służyć głównie farmerom do wożenia
Jabłek i innych płodów rolnych. Znowu <laughs> wracamy do płodów.
świni, <laughs> mleka.
W każdym razie wóz nas zaskoczył, bo...
Można to nazwać mieczem obusiecznym.
<laughs> Tak, wóz do tańca i do różańca. Może słabo nadaje się do wożenia dup na dyskotekę, no ale do wszystkiego innego jak najbardziej.
Słuchajcie, tylko ten samochód wie, co się w nim działo. Ten zestaw mnie niepokoi, chociaż ten zestaw był nieotwarty i najprawdopodobniej
Ktoś chciał i nie poruchał, <laughs> krótko mówiąc. <laughs> Ani nie zjadł nic.
ten młodzieniec, który jechał tym samochodem na randkę, po prostu tak spłoszył swoją kobietę, że nie zdążył otworzyć tego zestawu z Tesco.
Mi się wydaje, że jak ona zobaczyła ten wóz, to nie zdążyła nawet otworzyć klamki, tylko uciekła do domu, bo wóz jest mało reprezentacyjny. Ale cóż, po kilku latach odpalił, chodzi wzorowo, biegi chodzą, silnik pracuje, hamuje, skręca, po rowach, po drzewach jeździ, także naprawdę polecam.
Pomimo to, że blacha jest cienka jak folia od czekolady, nie przegnił. Można siedzieć na dachu. Jeszcze jeść jabłka, dokładnie.
Jeść jabłka.
Blacharsko i mechanicznie wiemy, że ten samochód jest mocny, technicznie też, ale ten silnik jest tak niezniszczalny, że my mamy taki plan na przyszły odcinek, żeby go jednak zniszczyć.
Tak, także na dzisiaj my kończymy, jedząc te pyszne jabłka, ale zapewniamy Was, że w przyszłym odcinku zobaczycie coś, czego jeszcze nikt nie widział. Mamy tak chore pomysły w tych głowach, że Przeraża mnie to, a z drugiej strony bardzo cieszy, także...
Może urońmy tak szczyptę tylko planu.
Tak szczyptę?
Szczyptę. To tak urojenie planu, no to trzeba tutaj powiedzieć, co mamy zamiar zrobić. Mamy zamiar do tego silnika, to jest silnik wolnossący bez turbiny. Chcemy mu tak dać takiego powera istnej wiagry dla silnika, prawdziwego braweranu.
I on teraz nie ma turbiny, ale zapewniam was, że my mu taką turbinę podłączymy, że przypuszczalnie głowica mu podskoczy metr do góry, chwilę po tym, jak 3 sekundy będzie miał 500 koni.
<laughs> I jeszcze podkręcimy mu dawkę paliwa.
Ajajaj, a wiemy jak.
A wiemy jak. Dlatego Scania, która ma 1100 koni, pożyczy całe swoje ciśnienie, które jest w stanie wyprodukować turbiną, zasili ten kompresorek pod maską, a my umieramy z ciekawości, co się wówczas stanie.
<laughs> Tak, także czekajcie ze zniecierpliwieniem na następny odcinek. No i tyle. Widzimy się za nie wiadomo kiedy. Cześć!
Dziewczyny, jeżeli któraś z was by chciała jednak <laughs> pojechać na randkę, nie będziemy tego zestawu wyrzucać.
Ja jestem wolny.
On jest wolny, także zestaw sobie zachowaj, auto też masz. Wspaniała partia. Do następnego. Cześć.
Na razie.